Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Auto Krytyk. Motoryzacyjnie pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj taki krótki film odnośnie diagnostyki komputerowej auta, sprawdzenia auta przed kupnem. Jest to jeden z elementów. Tutaj mamy Toyotę Corollę, tak zwany model E21, 12 generacja TNGA, 2020 rok. Silnik, tutaj mamy 1ZRVE 1.6, mniejsza o WIN, przebieg, kiedy to było robione niedawno. Co tutaj mamy? Przeskanowane zostały wszystkie systemy samochodu, łącznie prawie 30 i zostały wykryte usterki. Tutaj jest przetłumaczone to jako to jest układ radarowy, oczywiście jako drugi, oraz ostrzeżenie dotyczące Park Distance Control, czyli to są czujniki parkowania. I tutaj mamy, tak to wygląda. Większość modułów nie ma tutaj błędów. Tutaj mamy błąd U023587, utrata komunikacji z tempomatem, przednim czujnikiem odległości lub środkiem pojedynczym czujnikiem, brakująca wiadomość. I jest to błąd potwierdzony, zapisany. No i mamy błędy też z czujnikami. O dziwie, dziwne to jest, że wszystkie cztery czujniki tak naprawdę tutaj tak to wyglądały te błędy. Tutaj są moje dane oczywiście odnośnie sprawdzenia stron, sprawdzenia auta, jak i diagnostyki komputerowej tutaj w Katowicach na Śląsku, którą robię. Jak to wygląda i co to nam może powiedzieć? Wbrew pozorom, na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że są to jakieś błędy wynikające gdzieś tam z utraty napięcia, często gdzieś tam z utratą kontaktu. Aczkolwiek po złożeniu w całości historii danego samochodu, to, że tam auto miało szkodę też zarejestrowaną, finalnie nie widziałem zdjęć tej szkody, bo to auto było sprawdzane, ale później po zainteresowanym żeśmy rozmawiali właśnie odnośnie tego, że i sprzedający tam coś mówił, że jakieś tam szkody były, ale on w sumie to nic ciekawego tam nie wie. O dziwo, auto miało fabryczny lakier, ale problem ze zderzakiem przednim, który gdzieś tam był obwieszony. Lampy miały też inną datę produkcji.
Reflektory przednie, szyba przednia była wymieniana. I to wszystko się składa w całość, że najprawdopodobniej auto było uderzone przodem, został wymieniony, uszkodzony był radar, ten, który jest właśnie z przodu w zderzaku. Dodatkowo nie widziałem zdjęć ze szkód. Szkoda, bo można byłoby to bardziej jeszcze zrobić rozeznanie. Tylne czujniki, wszystkie cztery też mogą świadczyć o tym, że zderzak tylny też mógł gdzieś tam ulec uszkodzeniu, był ściągany, tak jak i przedni, łącznie z szybą wymienianą przednią. Także część tych napraw była też tak jakby ukryta, dlatego że tutaj tak naprawdę mieliśmy do czynienia też z różnymi, z podobnymi datami produkcji, czy to lampy, czy właśnie szyby. Być może miało to na celu gdzieś tam ten samochód miał dwóch czy trzech właścicieli wcześniej już. Także tutaj takie błędy, diagnostyka komputerowa pozwala nam, jeżeli połączy nam się ze wszystkimi modułami, pozwala nam także podejrzenie parametrów bieżących oczywiście, pozwoli nam potwierdzić albo, że tak powiem, połączyć dane fakty, czyli łączne sprawdzenie auta, czyli łącznie z pomiarami lakieru, z jakimiś tam oznakami, powiedzmy, jakichś szkód. Wcale auto nie musi być malowane, żeby miało też szkodę większą czy mniejszą tak naprawdę. Także tutaj diagnostyka komputerowa też pełni dużą rolę, właśnie odgrywa w kompleksowym sprawdzeniu auta przed kupnem tak naprawdę. Jeżeli ktoś rezygnuje z diagnostyki komputerowej, chociaż ja akurat u mnie ta diagnostyka to wszystko jest w pakiecie łącznie, zresztą na kanale tutaj będzie też z kamery inspekcyjnej. Ten pierwszy film, te pierwsze filmy gdzieś tam nie do końca to jeszcze działało tak jak ma być, aczkolwiek już to jest poprawiane bez problemu. Podwozie można też obejrzeć oczywiście na miejscu, bez jeżdżenia, gdzieś tam szukania stacji diagnostycznych, kanałów, podnośników. Oczywiście tutaj to oglądanie tego podwozia też bardzo często nie ma też znaczenia, dlatego że tutaj mamy w większości aut osłony plastikowe, musielibyśmy to wszystko demontować, a nikt się na to nie zgodzi, nikt nie będzie brał odpowiedzialności też za rozkręcanie czyjegoś samochodu, jak się coś urwie.
później zostaje. Tak jak tutaj widzimy, prawie 30 modułów zostało przeskanowanych. W większości tutaj nie było błędów, aczkolwiek tak jak mówię, tutaj w układzie radarowym tempomatu aktywnego właśnie w tej Corolli tutaj ten błąd tak naprawdę w większości może być lekceważony, ale po całkowitym sprawdzeniu auta składa się to w jakąś tam całość tak naprawdę odnośnie opinii o danym samochodzie. Gdzieś tam wszelkie wątpliwości oczywiście są na niekorzyść sprzedającego, czy gdzieś tam ktoś, kto jest zainteresowany takim autem, to są później domysły. A co się stało, jeżeli nie ma zdjęć, dokumentacji? Tak naprawdę z takich napraw to jest gdybanie tak naprawdę. I tutaj taka ciekawostka, bo szkoda jest zarejestrowana była na rządowej stronie tej historii pojazdu, ale w większości tych powiedzmy prywatnych, płatnych dekoderów WIN, tylko jeden dekoder chyba Autobaza pokazywała, że auto miało szkodę rzeczywiście i były tam jakieś zdjęcia, ale tutaj kupujący akurat wykupił w innej firmie ten raport i nic nie szło tutaj stwierdzić. Także pamiętajcie, no jeżeli tutaj sprawdzacie auto, to to wszystko trzeba połączyć w całość tak naprawdę, łącznie z diagnostyką komputerową. Jeżeli też się ktoś nie zgadza, no to też to jest wszystko, że tak powiem, na niekorzyść sprzedającego. Także to było na tyle w takim krótkim filmie odnośnie diagnostyki komputerowej Toyoty Corolli TNGA 2020 1.6 silnik. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, zapraszam do oglądania, subskrybowania kanału Auto Krytyk. Do następnego odcinka, pozdrawiam.